W tym roku obchodzimy sześćdziesięciolecie pierwszego polskiego wydania książki Tove Janssona W Dolinie Muminków. Z tej okazji uczennice koła bibliotecznego przygotowały przedstawienie na podstawie książki Opowiadania z Doliny Muminków. Historia ostatniego smoka na świecie. Mamy nadzieję, że zachęcimy Was do przeczytania książek o Muminkach. Wszystkie opowiadania, choć umieszczone w fikcyjnym świecie, mają przełożenie na nasz świat. Świat ludzi, pełen radości, trosk i nierozwiązanych problemów. Zobaczcie, z czym mierzą się Muminki. Zapraszamy na przedstawienie.
Ryjku, wyobraź sobie, że złowiłem coś niesamowitego.
Coś do jedzenia?
Nie, coś zupełnie wyjątkowego. Chodź, pokażę ci.
Wow, zielony smok!
Muminek i Ryjek wstrzymali oddech. Smok miał maleńkie świecące oczy i cieniutkie skrzydła, które drgały w rytm jego przyspieszonego oddechu.
Muminku, co tam masz?
Zobaczcie, co znalazłem.
Ach, jaki wielki, może będzie chciał trochę mięsa?
Muminku, czy smok dobrze się czuje w tym słoiku?
Czy będziesz go przetrzymywał w tym słoiku? Zastanów się.
To mój smok, ja go znalazłem.
Mama Muminka delikatnie pochyliła się nad słoikiem, a smok, wyczuwając jej dobroć, poruszył ogonkiem. Był jednak niespokojny, jego maleńkie pazurki bębniły w szklane ściany, a oczy pełne były niepewności.
Może to jakiś magiczny smok, co jeśli potrafi spełniać życzenia? O tak, chciałabym, żeby był mój.
Ale to mój smok, bo ja go znalazłem.
Spokój! Może pomyślimy o życzeniu.
Smok nie zwracał uwagi na ich słowa, był zbyt zajęty próbą znalezienia drogi ucieczki.
Wiesz, Muminku, smoki nie lubią być w zamknięciu.
Ale to mój smok, przywiązałem się do niego.
Wiesz, że nie powinno się nikogo zamykać, pozbawić go wolności.
Włóczykij spoglądał na Muminka z lekkim uśmiechem, a smok cicho kwilił, jakby wołał do Muminka o zrozumienie.
To mój, mój smok!
Może dałby się oswoić. Na pewno traktował mnie, by mnie lepiej niż ciebie.
Czemu ciebie miałby traktować lepiej?
Może chcielibyście go podzielić na pół?
Nie bądź okrutna, mała mi.
Ryjek wyciągnął ręce w stronę słoika, ale w tej samej chwili smok nagle zatrzepotał skrzydełkami i wyskoczył na zewnątrz. Zrobił kilka okrążeń koło Muminka i łagodnie wylądował koło Włóczykija.
Smoki to stworzenia rzadkie i niezależne. Ten malec nie powinien być w niewoli.
Wolność jest dla, jest dla niego najważniejsza.
Myślisz, Paszczaku, że powinien wrócić do dzikiej natury?
Zdecydowanie. Musisz sobie poradzić z tym problemem, Muminku.
Może tak będzie lepiej, gdy go wypuszczę.
Na pewno.
Muminek patrzył, jak smok odchodzi, aż w końcu zakrył go blask zachodzącego słońca. Czuł smutek, ale zrozumiał, że każdy ma prawo do wolności.
Niech zapamiętają wszyscy, którzy chcieliby trzymać innych w niewoli. Klatka, nawet złota, zawsze pozostanie klatką. A czasem największym darem, który możemy komuś ofiarować, jest wolność.
Lepiej być wolnym wśród burz i przeciwności, niż w złotej klatce bez własnej tożsamości. Myślę, że ta mądrość nie tylko dotyczy smoków, ale i innych stworzeń, które cenią swoją tożsamość.
Czy nie jest tak również w dzisiejszym świecie? Pomyślcie!
To koniec naszej historii, w której wystąpili Muminek, Ryjek, Włóczykij, Mała Mi, Mama Muminka, Tatuś Muminka, Paszczak, Smok. Moi mili, zachęcamy Was do przeczytania książek o naszych przygodach. Zawsze z radością będziemy Was witać. W Dolinie Muminków.